Dzień dobry, minęła godzina 12. Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z Parkietu. Dzisiejszy program jest kolejnym programem z cyklu Parkiet Challenge, w którym podpowiadamy, edukujemy inwestorów, jak inwestować na warszawskiej giełdzie. A moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Michał Stalmach, zarządzający funduszami w Skarbiec TFI. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Ta edycja Parkiet Challenge różni się trochę od poprzedniej. W poprzedniej edycji można było inwestować tylko w spółki z WIG-20. W tej edycji mamy do wyboru również spółki z mWIG40. Rodzi się więc pytanie, czy lepiej w obecnych warunkach jest stawiać właśnie na największe spółki wchodzące w skład indeksu WIG20, czy może jednak jest to czas małych i średnich spółek? No patrząc na stopy zwrotu, wydaje się, że chyba jednak te popularne misie są teraz na topie.
Jeśli mógłbym tak pokrótce, z 2-3 minuty zacząć z takiego najbardziej ogólnego podejścia, jak ja to patrzę, a później przejść do sytuacji bieżącej, no to moim zdaniem w ogóle długoterminowo lepiej stawiać na te mniejsze spółki z kilku względów. Po pierwsze, one są jakby bardziej przewidywalne, tak? Nie są pod wpływem polityki, nie są pod wpływem globalnych flowów, czyli takich rzeczy, które gdzieś tam ciężko nam przewidzieć i mogą jakby powodować jakieś tam nieprzewidywane większe zmiany. Po prostu z czynników takich nieprzewidywalnych, tak? Jakby myślę, że inwestorzy przede wszystkim starają się kierować tak jak my, tymi rzeczami, które gdzieś są policzalne i łatwiejsze do przewidzenia. No po drugie wyniki, z racji tego, że spółki mniejsze są właśnie mniejsze, no to te dynamiki wyników są często dużo wyższe i jakby zdajemy sobie sprawę, że gdzieś tam inwestorzy preferują wzrost i gdzieś te wyceny podążają za wynikami, więc to jest moim zdaniem taki drugi duży argument. Po trzecie, no mniejsze spółki to też jakby, jak popatrzymy sobie ostatnie lata, 3 lata, 100 wezwań, no to tak naprawdę te wezwania oczywiście w spółkach misiowych, tak? Jeżeli taką spółkę trafimy, no to ta stopa zwrotu rzędu to, co nam inwestor na koniec płacił versus to, jak ta spółka zamknęła się dzień wcześniej versus wezwanie, no to są rzędu gdzieś tam statystycznie 20, 30, 30% takie stopy zwrotu, więc jeżeli taką spółkę w cudzysłowie utrafimy, no to gdzieś tam ten zysk często jest większy. No a jak popatrzymy sobie na tak projekt w gronie WIG20, raczej szansa na takie wyzwania wydaje się dzisiaj niższa, tak więc jakby od takiej najbardziej ogólnego podejścia to wydaje mi się, że no tak długoterminowo te misie są lepsze i tak na szybko po prostu starałem sprawdzić stopę zwrotu, żeby już nie patrzeć od początku roku, no bo jednak to jest jakiś krótki okres, tak, no to za 10 lat tak naprawdę stopa zwrotu z WIG-u 20 jest ujemna, rzędu tam 20 kilku, prawie 30%, a stopa zwrotu z WIG-u 40%, Jakby to moim zdaniem, tak zaczynając od takiego dłuższego horyzontu, to warto. A przechodząc już no, to konkretnie do tego, co mamy tu i teraz, no to ja bym radził gdzieś tam szukać w tych mniejszych spółek. Dlaczego? No dzisiaj jesteśmy w takiej trochę specyficznej sytuacji, tak? Mamy prognozy, przepraszam, jesteśmy w sezonie raportowania wyników za drugi kwartał. No i z racji tego, co się wydarzyło, te amplitudy, czyli ta szerokość prognoz analityków dla spółek jest rekordowo wysoka, tak? Wydaje mi się, że nigdy w historii nie mieliśmy takich rozbieżności w oczekiwaniach analityków co do wyników spółek, tak? No i tutaj bym gdzieś tam upatrywał swoich typów na takie właśnie ponadprzeciętne stopy zwrotu i zarówno szukałbym w spółkach takich, powiedziałbym, które na tym zamknięciu tej gospodarki gdzieś tam mocno zyskały i przyspieszyły wzrost. Jest myślę wiele takich spółek z branży ochrony zdrowia czy IT, gdzie wyniki, które osiągają, tak mocno przyspieszyły, że są to gdzieś poziomy, których oczekiwaliśmy bardziej za 2-3 lata, tak? I to jest jedna grupa. No a druga, no też można trochę poryzykować w gronie tych spółek, gdzie te biznesy były zamknięte, no bo tam gdzieś oczekujemy bardzo wysokich, tak, rekordowych spadków wyników, a jeżeli te spadki będą gdzieś tam nawet o kilka, kilkanaście punktów procentowych niższe niż to, co oczekiwano, no to ruchy na takich spółkach po takich wynikach to gdzieś tam mogą być raczej nawet dwucyfrowe, więc no tu bym poszukał, a jakbym szukał, no szukałbym przede wszystkim w takich spółek jakościowych, które coś już pokazały, coś udowodniły, tak, gdzie ten zarząd gdzieś pokazywał jakiś taki fajny track record, tak, czyli że jeżeli on dawał prognozy, to te prognozy się sprawdzały, że ten zarząd już jest z tymi spółkami długo, że gdzieś tam był już w takim okresie i cięższym się sprawdził, tak. Takie spółki zwykle na poziomie gdzieś mnożników są wyceniane wyżej niż inne, może często dla inwestorów indywidualnych, więc po prostu patrzeć, to są spółki po prostu drogie, ale moim zdaniem po prostu nie ma na giełdzie dwóch równych spółek i nie można patrzeć na spółki za bardzo przez pryzmat wyceny porównawczej, przez pryzmat po prostu mnożników. No i gdzieś tam widzimy, że no po tych wynikach, które się ukazują zarówno w obronie takich spółek gdzieś przemysłowych, nawet liderów, gdzie oczekiwaliśmy spadku, te wyniki były lepsze, nawet lepsze rok do roku, co gdzieś tam odbiło się mocnym wzrostem kursów, ale w obronie tych spółek, gdzie one były najbardziej narażone właśnie na to, że ten biznes miał zamknięte, tutaj gdzieś tam też widzieliśmy takie duże ruchy, więc no ja bym poszukał właśnie tych spółek, które gdzieś tam, gdzie ten zarząd jakiś tam fajną ma opinię, track record, gdzieś tam już się sprawdził w jakichś takich cięższych warunkach i tutaj takie ruchy, wydaje mi się, no, jest szansa właśnie na takie stopy zwrotu rzędu dwucyfrowa w dniu ogłoszenia tych wyników. Myślę, że to jest gdzieś tam to, co najbliżej możemy ugrać w tym okresie. Zresztą, no, jak wiemy, sezon wyników w Polsce bardzo rozciągnięty, tutaj najwięcej wyników mamy teraz, no ale tak naprawdę te wyniki mamy do końca września, więc jakby możemy sobie gdzieś tam na spokojnie analizować, patrzeć się, bo ten okres jeszcze trochę trwa.
Mhm. Mówi Pan o sezonie wyników. Czy to będzie taki właśnie moment prawdy dla wielu spółek? Bo patrząc na notowania niektórych akcji, widać, że one bardzo mocno wystrzeliły i wielu inwestorów może się zastanawiać, czy to jest jeszcze dobry moment na inwestycje, czy może ten pociąg po prostu już odjechał.
No, tak ze swojej obserwacji, tak przez pryzmat inwestycji funduszy, no to wydaje mi się, że jest grono spółek, może mniej w mWIG-u, ale też gdzieś takie widzę, czy w sWIG-u, gdzie no to, co się stało na kursach rzędu 3 czy nawet chyba 4-cyfrowe stopy zwrotu, no raczej zakładam, że tam wyników to w ogóle może nie być i to pojechało gdzieś na jakimś takim grubym sentymencie i na bardzo takich rozbudzonych nadziejach. No i tu bym raczej oczekiwał dużego zawodu, ale to jakby to też troszeczkę jest gdzieś tam eksponowane na taką powiedzmy dłuższe gdzieś oczekiwania odnośnie tego, co się może wydarzyć, a nie wprost na wyniki drugiego kwartału, więc jakby te wyniki w części tych spółek jakby nie będą czymś, co jest takim katalizatorem, który powie przysłowiowo sprawdzam i te spółki gdzieś tam sporo tych wzrostów skorygują. Wydaje mi się, że są jeszcze ciekawe spółki, tak? Gdzieś tam oczywiście te gdzieś tam liderzy ci zwyżek, no to nie są, tak? Ale myślę, że w gronie takich, właśnie to co mówiłem, można jeszcze znaleźć spółki, które już może jakiś ruch wykonały, ale no przeceniły się wcześniej też bardzo mocno, tak? Tak gdzieś rzędu, popatrzymy sobie ich poziomy dzisiaj versus poziomy gdzieś tam chociażby, nie wiem, z końca lutego, to są rzędu minus 50%, więc jakby jeżeli one w tym wynikami gdzieś tam pokażą, nawet może nie samymi wynikami, ale na przykład guidance'em, jakimś, czy po publikacji tych wyników, wypowiedziami zarządu odnośnie właśnie jak ten biznes się odradza, bo może on był słaby w kwietniu, maju, ale już gdzieś tam w czerwcu, lipcu tą trajektorię takiej odwrócenia widzą znacząco, tak? I może nawet nie same wyniki będą najważniejsze, a to, co zarząd powie, jak ta sytuacja chociażby wygląda w lipcu czy sierpniu, no to też wydaje mi się, że w gronie takich spółek może jakby powodować, że te ruchy będą znaczące. No i tu bym gdzieś tam poszukiwał, tak? No wiadomo, że to jakby no tutaj wydaje się, że na takich spokojnych spółkach no to ciężko będzie wygrać, tak?
Mhm. Mówi Pan spokojne spółki, a przy selekcji spółek do portfela warto teraz stawiać na takie właśnie nowe technologie, nowe tematy inwestycyjne, jak właśnie chociażby biotechnologia, IT, czy może również te takie tradycyjne sektory gospodarki, jak przemysł, one mają również szansę na to, żeby rosnąć w ponad dwucyfrowym tempie.
No generalnie branże te właśnie IT i medyczne są gdzieś tam spółki, które gdzieś są moimi faworytami takimi długoterminowymi, tak? No i generalnie ja, budując swój portfel w połowie funduszu na jakiś dłuższy, dłuższy okres, no to oczywiście największe przeważenie mam w tych spółkach. To są spółki, które gdzieś tam sobie długoterminowo, spokojnie powiedzmy ten biznes rozwijały, a to co się stało, było dla nich takim dużym boostem, no ale wydaje się, że no jeżeli tu odnośnie właśnie państwa konkursu, no to już wydaje mi się, że trochę trudno będzie tutaj przysłowiowo coś nowego odkryć, tak? I gdzieś tam wynaleźć sobie taką perełkę, która gdzieś tak pomoże pozytywnie zaskoczyć, więc pewnie tu bym bardziej szukał, może nawet nie w przemyśle, ale gdzieś tam w spółkach konsumenckich, które też były gdzieś tam mocno zamknięte i tutaj, bo tak naprawdę w przemyśle gdzieś tam tak naprawdę spółka, która się wyróżnia najbardziej, taka nawet nasza gdzieś tam taka fajna spółka przemysłowa, te wyniki już dała i już też pozytywnie zaskoczyła, no i pozostałych raczej wydaje mi się, że trudno będzie coś takiego, więc może te spółki konsumenckie, a te, które Pan mówił, no też jakby pokazały gdzieś tam tymi wynikami za 2Q, bo już część tych wyników jest, no moim zdaniem po prostu te spółki te najlepsze też starają się te wyniki pokazać jak najszybciej, tak, te wyniki już częściowo były, no to gdzieś tam pokazały, że ten wzrost był wyższy od oczekiwań te spółki właśnie z tych branż, których Pan wspomniał, IT czy ochrona zdrowia, to naprawdę one dzisiaj są notowane na swoich historycznych rekordach, tak, i no, ciężko tu mówić, że gdzieś tam one odrabiają jakieś straty, bo tak naprawdę spółki są dzisiaj notowane wyżej w swojej historii.
Patrząc na poszczególne spółki, ale także na cały rynek, czy można już powiedzieć, że to największe covidowe zamieszanie mamy za sobą i właściwie wynikami za drugi kwartał zamykamy ten rozdział i ruszamy jakby od nowa i to odbicie, o którym wszyscy mówią, będzie miało faktycznie kształt litery V?
Znaczy, największe zamieszanie wydaje mi się, że mamy ze sobą, tak? No jeżeli popatrzymy sobie, że indeks spadał kilkanaście procent jednego dnia, w samym kwietniu wzrósł dwadzieścia kilka, no to samą taką największą zmienność na pewno mamy ze sobą. No wydaje mi się, że no ciężko, nie zaryzykuję tezy, że to jest koniec tej jakiejś tam smutnej historii. No patrzymy sobie na liczbę zachorowań chociażby w Polsce, no to dzisiaj tak naprawdę ona jest rekordowo wysoka, tak? Więc jakby to pewnie możemy oczekiwać, że jeszcze jakieś restrykcje, jakieś problemy się pojawią, więc jakby ten trzeci kwartał też gdzieś tam jest takim pod znakiem zapytania, to co gdzieś tam takim driverem dla rynku będzie większym, to na pewno gdzieś tam oczekiwania odnośnie rozwoju tych szczepionek, czy one gdzieś tam już są bliżej niż dalej, czy też jakieś kwestie USA, Chiny, wybory w Stanach, to co gdzieś tam będzie tym jeszcze tą zmienność zwiększać. No raczej nie zakładam, że tu mamy takie już szybkie odbicie V w wynikach, tak, no bo na giełdzie tak naprawdę trochę się już to wydarzyło, no ale no też popatrzmy, że, że jednak indeks to jest indeks, tak, indeks ma jakieś składowe i w nim są zarówno spółki, które gdzieś mocno wzrosły, mocno przyspieszyły, a jak spółki, które gdzieś gdzieś straciły. Takie trochę często gdzieś tam patrzymy trochę za bardzo benchmarkowo przez pryzmat indeksu. Często gdzieś tam pewnie mówimy, że ten 20 słaby, no ale w nim też są super spółki, tak? Spółki gdzieś tam, w szczególności spółki prywatne, które gdzieś bardzo mocno się rozwinęły i te gdzieś tam stopy zwrotu na nich są wysokie, więc jakby no niestety wydaje mi się, że nie jest to gdzieś tam koniec i jakieś tam jeszcze przeceny na takich spółkach, które gdzieś tam biznes zostanie dotknięty, mogą się zdarzyć.
Na początku powiedzieliśmy, że ostatnie miesiące należą do małych i średnich spółek. A czy przyjdzie w końcu czas, lepszy czas dla spółek z WIG-20 i dla indeksu WIG20?
No, wydaje mi się, że jest taka szansa. Gdzieś tutaj pojawiają się spekulacje na temat wejścia do indeksu spółki Allegro, spółka, która gdzieś tam pewnie będzie walczyła z CD Projektem o miano największej spółki w Polsce, tak? Więc jakby no mielibyśmy dwie największe spółki prywatne. Dzisiaj w indeksie WIG20 mamy 9 bodajże spółek prywatnych, 11 państwowych. Wejdzie Allegro, no raczej zakładam, że tu się może zaraz gdzieś to wyrównać. Jeżeli będzie konsolidacja tutaj właśnie w sektorze petrochemicznym, tak, czyli gdzieś tam łączenie Orlenu z PGNiG-iem, Lotosem, no to pytanie, czy chociażby te spółki z indeksu nie wypadną, bo zmniejszy się free float, mogą wejść kolejne spółki prywatne, no i zaraz możemy mieć przewagę spółek prywatnych, no i trochę ten indeks stałby się taki przysłowiowo, no trochę bardziej taki atrakcyjny, powiedzmy, tak, i samo wejście Allegro wydaje mi się, że może też po prostu przyciągnąć trochę zainteresowania samą Polską, tak, że ci inwestorzy, którzy gdzieś tą spółkę Allegro by nabyli, no popatrzą sobie, że może jeszcze w tej Polsce są jakieś inne spółki, tak, więc jakby wydaje mi się, że jest taka szansa, no dużo nadziei przyznam wiąże z tym debiutem, że on gdzieś tam ten kapitał przyciągnie, no a ten kapitał raczej z Polski odchodził w ostatnich latach, tak, traciliśmy udział w MSCI, przeszliśmy tutaj w FTSE do rynku rozwiniętego, gdzie też jakby zainteresowanie spada, no taki duży debiut gdzieś tam nam pewnie parę pipsów w tym indeksie znowu da. No, wydaje mi się, że jest szansa, że ten indeks będzie lepszy. No, dużo tam waży sektor bankowy, który wydaje mi się, że ma z racji otoczenia tam niski stóp, dalej gdzieś tam rezerw na franki, takie 2 lata, no nie najlepszego niż flow, prawdopodobnie te wyniki również w kolejnym roku gdzieś ta dynamika wyników może nie być dodatnia. No on trochę, wydaje mi się, żeby będzie ciążył, no ale gdzieś tutaj na tych spółkach prywatnych gdzieś tam trochę opieram się trochę optymizmem, że one gdzieś tu pojawią się po prostu nowe spółki, przejdą kolejne spółki z mWIG-u, tak? No CD Projekt największa spółka, a chyba bodajże jeszcze 2 lata temu w marcu ona chyba przechodziła z mWIG-u do WIG-u 20, tak? Więc jakby tu jeszcze mogą się te spółki gdzieś tam mWIG-owe rozwinąć i trochę tą taką sytuację powiedzmy bardziej zbilansować, tak, że kapitalizacja chociażby spółek prywatnych versus państwowych WIG-u 20 jest bardziej porównywalna.
Mhm. Wspomniał Pan jeszcze o sektorze bankowym, który ciąży faktycznie indeksowi WIG20 i o tym czasie, który musi upłynąć, żeby ten sektor w ogóle stał się znowu atrakcyjny. Czy to jest tak, że Wy jakby patrzycie na ten sektor i właśnie odcinacie się od niego i czekacie na lepsze otoczenie, czy może już powoli się przyglądacie i ewentualnie zastanawiacie się, które ewentualnie papiery dobrać do portfela? No bo jakby nie patrzeć, no te wyceny są chociażby patrząc na ceny do wartości księgowej, no one są stosunkowo niskie.
Raczej ja nie patrzę gdzieś tam mnożnikowo, tak, raczej nie patrzę, że cena do wartości księgowej jest no, dzisiaj może rekordowo niska, no dzisiaj też spadła nam ROE, tak, spadła nam, jakby to popatrzymy na rentowność tych kapitałów, to raczej odnośnie tego sektora to dalej stoimy z boku i preferujemy gdzieś jakieś, powiedzmy, te pieniądze zaalokować gdzie indziej. Po prostu my lubimy wzrost, tak, my lubimy gdzieś sektory, gdzie widzimy wzrost, dwucyfrową dynamikę wyników, wysoki wzrost z kapitału, no a raczej tam się to nie zapowiada, tak? A moim zdaniem po prostu wzrost przyciąga inwestorów, tak? Przyciąga kapitał. Akceptujemy oczywiście to też wyższe poziomy wycen, ale bardziej lubimy takie spółki i no gdzieś tam raczej ten sektor bankowy bardziej bym powiedział, że finansuje tamte nawet.
Mhm. Panie Michale, to na koniec chciałbym, żeby Pan spojrzał do swojej szklanej kuli i pokusił się o prognozy na to, co może się wydarzyć do końca roku z WIG-iem 20, z mWIG-iem 40 i z sWIG-iem 80.
O kurczę. Przyznam, że nigdy nie prognozujemy wartości indeksu, bo tutaj w Skarbcu raczej staramy się budować takie niebenchmarkowe portfele, nie patrzeć w ogóle na benchmark. Po prostu wybieramy sobie grono w naszych portfeli rzędu 30 najbardziej atrakcyjnych w naszym momencie, na dany moment spółek, które gdzieś tam te perspektywy mają najlepsze, więc jakby no w ogóle nie podejmę się czegoś takiego. No ale jestem po prostu przekonany, zawsze jest sytuacja, w której no, nie ma tak, że wszystkie spółki spadają, wszystkie spółki gdzieś tam są w słabym otoczeniu. Właśnie nawet po tym widzimy, że są spółki, które w tak ciężkich, tak pytają się wobec takiej ogólnej ciężkiej sytuacji, notują dwu- czy trzycyfrowe dynamiki wzrostu wyników rok do roku, więc jakby no my tutaj staramy się skupiać na selekcji, tak, gdzieś tam bazujemy na tym, że mamy bardzo płynne portfele i dosyć szybko możemy te typy zmieniać. No i dzisiaj jesteśmy w spółkach takich, gdzieś tam za jakiś czas może będziemy wracać do spółek, które zostały mocno przecenione, ale no przynajmniej na indeksy w ogóle nie patrzymy, tak. Więc jakby, no, nie, dlatego też nie podujemy już, nie prowadzimy takich, że tak powiem, analiz, gdzie gdzieś tam jakby może być wyceniany indeks na dzisiaj. No, gdzieś tam raz do roku, gdzieś piszą strategię na ten rok, patrzymy sobie, tak, zbieramy sobie wyceny nasze własne, gdzieś tam prognozujemy sobie, jak może wyglądać WIG, żeby mieć jakiś punkt odniesienia, tak, ale no, przyznam, że w bieżących czasach też byłoby to bardzo trudne, bo tak mówię, jesteśmy w takim bardzo rozchwianym otoczeniu odnośnie wyników i zebranie tych agregatów gdzieś tam do jakichś 100 spółek, na które gdzieś tam patrzymy najpłynniejszych i zrobimy takie wyceny WIG-u, byłoby dzisiaj tak obarczone dużym ryzykiem, a tak naprawdę nic nam to tak naprawdę nic nam to nie daje, bo patrzymy gdzieś tam bardziej konkretnie tematy, co tam się dzieje, gdzie tam właśnie gdzieś ta raczej to zaskoczenie może być pozytywne.
Czyli selekcja, selekcja, jeszcze raz selekcja. Panie Michale, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem pan Michał Stalmach, zarządzający funduszami w Skarbiec TFI, a kolejny program Prosto z parkietu oczywiście jutro, godzina 12.